Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. Dzisiaj zrobimy sobie taką krótką serię a propos obsługi Binance'a, co na tym Binance się dzieje, co można na nim zrobić. W dzisiejszym odcinku wrzucimy sobie, jak wpłacić nasze złotówki na Binance, jak kupić za nie kryptowaluty i jak później po sprzedaży tych kryptowalut swoje środki na złotówki przelać na konto tak, aby nie tracić na przewalutowaniu Binance'owym, ponieważ bardzo mało ludzi o tym mówi, u mnie się tego dowiedzie. Także nie przedłużając, zapraszam do odcinka. A więc moi drodzy, zakładam, że wszyscy macie już konto na Binance, założyliście sobie to konto i teraz jak wpłacić na to konto złotówki na Tether, czyli za kryptowalutę, za którą będziecie kupować inne kryptowaluty takie jak BNB, Bitcoin, Ethereum. Więc w momencie zalogowania pojawi Wam się od razu Wasze konto główne, Wasz portfel, ale oczywiście możecie też kliknąć sobie tutaj portfel, gdyby to innego Wam się pokazało i kliknąć portfel spot. Wtedy przeskoczy Wam <clears throat> do głównego miejsca. Tutaj powinniście, bo ja akurat mi się wyskoczyło, ale możecie sobie wpisać USDT, czyli kryptowalutę, którą powinniście kupić i w tym miejscu po prawej stronie klikacie sobie kup, czyli chcecie kupić Tether. Jeżeli macie konto w złotówkach, wybieracie złotówki, jeżeli macie konto w euro, możecie wybrać w euro. Tutaj wpisujecie sobie kwotę, za którą chcecie kupić USDT, czyli powiedzmy 100 zł i klikacie kontynuuj. W tym miejscu będziecie musieli sobie wybrać metodę płatności. Oczywiście zachęcam do tego, abyście sobie dodali swoją kartę, czy to kartę bankową, czy zaraz powiem jaką inną, aby właśnie ominąć przewalutowanie. I w momencie, w którym dacie zarządzaj kartami, jeżeli jeszcze takiej nie macie, dodacie sobie kartę, wybieracie tą kartę, klikacie kontynuuj i w momencie kliknięcia kontynuuj pokażę Wam podgląd, ile dostaniecie dokładnie USDT. Potwierdzacie i w przeciągu tak naprawdę kilku minut powinniście te środki w USDT otrzymać na swoje konto. I to jest właściwie najszybszy, najprostsze miejsce, najszybszy moment do tego, żeby ten USDT, ten Tether sobie kupić, za który później, tak jak powiedziałem na początku, będziecie kupować swoje kryptowaluty. Ale teraz co zrobić, moi drodzy, jeżeli kupiliście już Tether, kupiliście Bitcoina, zarobiliście na nim jakąś kwotę, sprzedaliście go z powrotem na Tether i chcecie ten Tether zamienić na złotówki i wypłacić na swoje konto bankowe. Oczywiście pamiętajcie, że zamieniając Tether, czyli kryptowalutę na złotówki lub jakąkolwiek inną fiducjarną walutę typu dolar czy euro, będziecie musieli od tego odprowadzić podatek. Ale wracając, jak to zrobić? Macie już USDT na swoim koncie i chcecie go wypłacić, więc znajdujecie sobie USDT w wyszukiwarce, I klikacie konwertuj, nie wypłata, ponieważ wypłata to jest wypłata na jakieś inne konto kryptowalutowe, na przykład na waszym gdzieś tam portfelu Trust Wallecie czy MetaMasku, więc klikacie konwertuj. Wybieracie USDT, wybieracie, na co chcecie go przekonwertować. Tak naprawdę na Binance możecie to zrobić tylko na euro. Klikacie max do euro, podgląd konwersji i potem potwierdzacie konwersję. W momencie, w którym ją potwierdzicie i przejdziecie z powrotem do swojego portfela spot, to tutaj na górze, na samej górze listy powinien Wam się pojawić euro i ilość tych euro, którą będziecie mieli. Ja to może zrobię dla Was, żebyście zobaczyli dokładnie, jak to wygląda, czyli USDT do euro, klikamy euro, klikamy max USDT. No widzicie, nie zrobię, bo jest minimalna kwota 20. W każdym razie w momencie, kiedy byście to zrobili i to euro sobie na swoim portfelu będziecie widzieli, to klikniecie już wtedy na euro wypłatę. I w momencie, w którym klikniecie wypłatę, tak jak robiliśmy przy zakupie USDT, wybieracie kartę, na którą chcecie przelać swoje eurosy, klikacie, potwierdzacie i euro zostają wypłacone. I to powinno być w tym samym dniu zazwyczaj na waszym koncie bankowym. Ale pamiętajcie, że euro jak wyślecie na konto bankowe w złotówkach, to przewalutuje wam po kursie bankowym, czyli no najwięcej na tym tak naprawdę stracicie. Więc jak to ominąć? Ominąć możecie w taki sposób, że założycie sobie konto na Cinkciarzu. I co trzeba zrobić, żeby nie tracić na przewalutowaniu Binance'owym przy zakupie i sprzedaży USDT? Po pierwsze, musicie sobie założyć kartę wielowalutową. Jak wejdziecie sobie tutaj po lewej stronie w karty wielowalutowe, ja Wam oczywiście linki do Cinkciarza w opisie filmu również wrzucę. Zakładacie sobie dodaj kartę i wybieracie wirtualną. Nie potrzebujecie fizycznej, chyba że chcecie. Polecam założyć wirtualną, ponieważ jest ona darmowa i jest w tym samym momencie praktycznie, w którym ją założycie, pojawia Wam się na koncie. Jeżeli założycie tą kartę i przejdziecie sobie do portfela walutowego, to dajecie zasil portfel. W momencie, w którym klikniecie zasil portfel, wybieracie sobie przelew, jeżeli większa kwota, lub blik, przelew ekspresowy lub karta. Wpisujecie kwotę, którą chcecie otrzymać, wybieracie metodę płatności, potwierdzacie i wtedy na waszym koncie Cinkciarza, tutaj w środki w portfelu, znajdzie się powiedzmy 100 zł. Co dalej, żeby doładować Binance'a, bo na Binance przecież podaje się kartę, więc musicie kliknąć doładuj kartę. W momencie, w którym doładujecie kartę za na przykład całą sumę, znajdą się środki na karcie. Będziecie sobie mogli wejść z powrotem w karty wielowalutowe, kliknąć na zobacz szczegóły i te wszystkie dane, które będziecie mieli z tej karty, wpiszecie sobie w Binance, jak zakupowaliście kryptowalutę, to tutaj jak dacie sobie kontynuuj i dacie sobie zarządzaj kartami, to tutaj tą kartę będziecie sobie mogli dodać i wtedy z tej karty cinkciarzowej zasilić Binance'a. I w drugą stronę tak samo, jeżeli będziecie chcieli na Binance, wejdźmy sobie w portfel, na Binance wypłacić wasze USDT, przekonwertować je na euro i przerzucić wtedy bezpośrednio na cinkciarza i w cinkciarzu wymienić na złotówki, po czym wysłać je na portfel, a z portfela na wasze konto bankowe, ponieważ tak zaoszczędzicie te kilkanaście groszy na przewalutowaniu, gdyż cinkciarz po prostu to przewalutowanie ma dużo lepsze niż Binance. I właściwie na tym polega cała zabawa. Także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że coś Wam to pomogło, że dzięki temu będzie Wam łatwiej po tym Binance się obsługiwać. W następnych odcinkach zrobimy sobie inne elementy Binance'a, jak kupić i różne takie rzeczy, które gdzieś tam dla początkujących na pewno będą potrzebne. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, oczywiście nie jest poradą inwestycyjną, są to moje subiektywne przemyślenia, których nie powinniście słuchać, powinniście sami podejmować decyzje i mieć świadomość, że na tym rynku możecie stracić 100% swojego kapitału. I dla tych oczywiście, którym filmik się podobał i chcecie gdzieś tam dalej mnie oglądać, motywować, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do łapki w górę i do kliknięcia dzwoneczka, abyście nie przegapili moich następnych odcinków. Także na dzisiaj to wszystko. Serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia.